Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no będzie mi trudno zająć czymś ciekawym Państwa po tak interesującym wykładzie księdza profesora, no niemniej spróbuję. Będzie pewnie trudno, bo moja myśl będzie taka bardziej spekulatywna, a ja nie jestem filozofem praktykiem niestety. Będę mówić o rebelii. O rebelii w filozofii, a konkretnie w filozofii radykalnej. Jest taka koncepcja autorstwa pani profesor Grażyny Żurkowskiej, nie żyjącej już niestety od kilku lat. Ona uważała, że jeśli idzie o naturę filozofii, filozofia jest rebeliancka. Nie jest teorią, więc no nie będzie w niej szło o opisywanie świata. Filozofia będzie pewnym rodzajem działalności, w której będzie szło o podtrzymywanie ludzkich umysłów w stanie intelektualnej sprawności, czujności. Jej zadaniem będzie również nauczanie zdolności do przekraczania wytworzonych przez tradycję wzorów bezradności. W filozofii nie jest istotne to, skąd ona bierze początek, co jest jej źródłem, czego dotyczy, czy dociera do głębi. Tym, co jest istotne w filozofii, jest moc zmiany sposobów ludzkiego myślenia. Filozofia jest od tego, by budzić ludzkie umysły z uśpienia i wyprowadzać je z mroku oczywistości. Pozwoliłam na cytat. Współcześni filozofowie zamknęli się w gmachach własnych rozmyślań i systemów, przez co filozofia utraciła swoją rolę i rangę we współczesnym świecie. Autentyczna twórczość, jak powiadała Żurkowska, bierze swój początek z aktu zdrady, tego co moje, z buntu wobec ojca. Taką figurę ojcobójstwa, bójstwa, przepraszam, ustanawia Platon wobec Parmenidesa w Sofiście. Gest Platona stał się niejako paradygmatem otwierania nowych horyzontów myślowych w filozofii, notabene rychło otworzonym przez Arystotelesa wobec Platona właśnie. Wielkie teorie były rebelianckie poprzez to, że zrywały ciągłość z poprzednikami. Istotne filozoficzne myślenie to stan nieustającej czujności. Tym, czego uczy filozofia, jest nonkonformizm. Zdrada jest więc ceną myślenia. Żurkowska idzie tu za Žižkiem, dla którego wartości uniwersalne tworzone są przez zdrady, a nie przez kontynuację. Na przykład dopiero radykalna zdrada, zdrada Pawła sprawiła, że chrześcijaństwo stało się kościołem powszechnym. I w tym sensie Chrystus potrzebował zdrady Pawła. Wedle Żurkowskiej dzisiaj taki najbardziej niekonformistyczny punkt widzenia w filozofii stanowi tak zwany realizm spekulatywny. W Polsce najbardziej znaną realistką spekulatywną była właśnie Żurkowska. Realizm ten nie wpisuje się w spór realizmu z antyrealizmem, realizmem, przepraszam, gdyż uważa, że realne stoi ponad nim. Realizm spekulatywny nie powiela także typowego błędu wszelkich realizmów, to jest redukcji tego, co realne, do teoretycznego.
Spekulatywni realiści są re- radykalni, bowiem po pierwsze całkowicie uwalniają realne spod wszelkiej władzy kontekstów epistemologicznych, które je wyłącznie zawłaszczały, a po drugie pokazują, że mamy dostęp do świata poza teoriami i świat nie jest zatem naszą kon- konstrukcją, a człowiek nie jest miarą, miarą wszystkiego. Filozofia jest synonimem spekulacji, lecz nie każda spekulacja jest filozofią. Nie każda spekulacja rodzi się i obumiera w filozofii, ale bez spekulacji nauka nie jest możliwa. Bez metafizyki nauka traci mo- możliwość rozwoju. Spekulatywne w nauce jest pytanie o świat sprzed pojawienia się człowieka. Żurkowska uważa, że taki świat nie jest ludzkim produktem. Zatem filozofia nie musi się trudzić pytaniem, czy jest możliwe, ale powinna pytać transcendentalnie. Jak takie myślenie o takim świecie jest możliwe? Żurkowska wskazuje, że nie tylko myślimy o świecie w dostępnych nam ramach teoretycznych, lecz także myślimy światem, którego ani nie znamy, ani nie rozumiemy, ani nawet nie wiemy. Istotne jest to, a w przypadku autorki koncepcji człowieka radykalnego chyba najistotniejsze, że świat taki obejmuje nas swoim zasięgiem, a my w nim partycypujemy. W tym wymiarze istoczy się prawda, która jest sobą dopóty, dopóki wykracza poza epistemologiczny horyzont. Moc prawdy prowadzi do zmiany. Prawda nie tyle wyzwala, co zmienia człowieka. By do niej dotrzeć, nie wystarczy przejść naprzód. Bardzo ważnym i najtrudniejszym jest to, że postęp wymaga niekiedy kroków wstecz, by odkształcić dyskursywne kolejny, w które bezwiednie popadło myślenie. Myślenie musi być radykalne w odwadze, buncie, sprzeniewierzeniu się tradycji. W każdym przypadku jest ruchem transcendencji, skokiem poza. Myśl twórcza wykracza podwójnym gestem. Najpierw wstecz, potem wydobycie się z utrwalonych kolei, następnie w przód ku nieuteoretyzowanemu. Istnienie y, takiego świata jest tym, co umożliwia w ogóle fenomen cofania. Myślenie nie zawsze jest ruchem do przodu, czasem musi się wycofać. Myślenie zaczyna się wówczas, gdy nie znajduje oparcia, gdy jest skazane wyłącznie na samo siebie. Tym samym myślenie nie zawsze zaczyna się od nowa, jak już przed chwilą wspomniałem. Filozofia, nieodłączna towarzyszka myślenia, nieustannie nawołuje do rewolty, budzi człowieka z uśpienia i tylko o ile to czyni jest sobą. W czasach marnych, a autorka kilkana, kilkanaście, niespełna dziesięć lat temu twierdziła, że te czasy, w których y, tworzyła, były marne. Cóż powiedzieć o naszych? Więc w czasach marnych, zwłaszcza wtedy, potrzebne są radykalne rozstrzygnięcia. Wyłącznie dzięki osobnikom odważnym, którzy nie godzą się jedynie na reprodukcję utrwalonych schematów zachowań, a głównie myślenia, człowiek radykalnie odróżnił się od zwierząt. Także wielkie kultury zbudowane zostały w oparciu o radykalne wzorce.
To zarazem stanowi źródło ich różnicy. Kultura Zachodu została ukształtowana wokół klasycznej koncepcji prawdy, która jest stanowiskiem radykalnym. Jej najważniejsze konsekwencje dotyczą nie tyle samego poznania, co filozofii człowieka, praktyki ludzkiej. Znamiennym innym dla Zachodu radykalnym rysem jest zasada niesprzeczności i z niej Żurkowska wyprowadziła konsekwencję, że wszystko, co jest określone, jest zarazem radykalne. Zatem człowiek określony to człowiek radykalny. W oparciu o tę zasadę zrozumiała staje się ludzka ciekawość, potrzeba intensywności i autentyczności oraz atakowanie i przekraczanie wszelkich dotychczasowych granic. Prawda klasycznie pojmowana wymaga postaw maksymalnie radykalnych, zaś postawa radykalna pociąga za sobą krytyczne nastawienie. Rolą radykałów, tak społecznych, jak i myślowych, zawsze było stwarzanie okazji dla świata do ujawniania nieznanego ludzkości dotąd oblicza wymiarów i horyzontów. Myślenia, myślenie z ducha radykalizmu poczęte Żurkowska ujmuje w następujący schemat heurystyczny obejmujący taką oto sekwencję. Stan nieokreśloności, dogmatyzm, sceptycyzm, agnostycyzm i wreszcie radykalny skok, zawsze poprzedzany fa- fazą agnostycyzmu. Radykalność to jednak nie racjonalność. Niekiedy nie wystarczy umiar. Konieczne jest podjęcie kroków ra- radykalnych i dokonanie owego skoku. Racjonalność to raczej umiejętność podejmowania ryzyka, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych. Człowiek wedle Żurkowskiej jest taką istotą, która nie znosi byle jakości, niejakości, żadnej redundancji. I dzięki temu taki nieredundantny człowiek może być zainteresowany światem. Człowiek w pełni spełniony nie byłby nim zainteresowany, ani światem, ani drugim ja, gdyż nie byliby mu oni do niczego potrzebni. Ani człowiek, ani świat nie są produktami w pełni gotowymi, dlatego ich relacje pozostaną w stanie wiecznej nierównowagi. Człowiek się zmienia, lecz za każdym razem w radykalny sposób. Dlatego człowiek radykalny to nie to samo, co człowiek kontyngentny. Człowiek radykalny nie ma żadnych określonych limitów, ani odgórnych, jak Bóg, Bóg, los, natura, ani oddolnych, jak społeczeństwo, środowisko, rodzina, miejsce pracy, kultura, kościół czy religia. To sprawia, że człowiek jest bytem radykalnie naturalnym, gdyż jakakolwiek próba przypisania mu stałej, wiążącej, uniwersalnej cechy wiodłaby donikąd. Także wszelkie modele człowieka są dlań za ciasne i niezdolne uchwycić ludzkiej obecności zakorzenienia w świecie. Radykalizm człowieka nie pociąga za sobą anarchizmu, braku odpowiedzialności, zerwania z historią i dziedzictwem narodowym. Człowiek radykalny nie jest ekstremistą. Radykalizm to po prostu umiejętność wymyślenia lepszego świata. Żurkowska uważa na przykład, że najbardziej radykalny był Bóg w momencie stwarzania owego świata. Radykalny, gdyż wymyślił coś, czego wcześniej nie było. Także człowiek, kiedy tworzy wielkie rzeczy, radykalnie zmienia oblicze świata i jest wówczas najbardziej podobny Bogu. Przymioty człowieka radykalnego to nadmiarowość i towarzyszące jej, towarzyszące jej nigdy nie kończące się wszelkie układy odniesienia. Łamie wszelkie miary i kody. Widać wyraźnie związek radykalności z nowością i kreatywnością.
Protoplastą człowieka radykalnego był biblijny Adam, który buntując się podjął ryzyko, porzucając y, zarazem wieczny recens i szczęśliwość rajskiej egzystencji. Pojęcie i przymiot radykalny Żurkowska wywodzi z łacińskich terminów radix, czyli korzeń, oraz radicalis, czyli dogłębny. Etymologicznie zatem człowiek radykalny to istota głęboko zakorzeniona w świecie. Z zakorzenienia człowiek w świecie, człowieka w świecie wyprowadza Żurkowska obowiązek uczestnictwa w sferze społeczno-politycznej, w której kluczową rolę odgrywa prawo do budowania społeczeństw współudziału. Człowiek radykalny, jako człowiek głęboko zakorzeniony w świecie, jest eo ipso radykalnie odpowiedzialny za jego dzieje. Z tego wynika interesująca i niebanalna koncepcja filozofii społeczno-politycznej, w której naczelną zasadą jest proporcjonalność uczestnictwa w świecie do zakorzenienia w nim. Maksymą główną jest, kto nie partycypuje, nie reprezentuje. Realizując ją, można było zatrzymać postępujące obecnie bezgraniczne marnotrawienie energii ludzkiej. Wystarczy każdemu człowiekowi dać prawo autentycznego współtworzenia własnego świata, wtedy dostrzeże pomocny potencjał innych ludzi. Z zakorzenienia w świecie wynika wolność człowieka i jej jakość oraz stopień. Wychodząc z rzeczywistej partycypacji, można generować nieskończoną wielość otwartych wspólnot oraz budować ideę pozapolitycznej obywatelskości. Polityczność wyrasta nie z partyjności, lecz z uczestnictwa w współtworzeniu i współodpowiedzialności, czyli sprawstwa za losy polis. Tym, co łączy ludzi, nie są związki biologiczne, genetyczne, lecz kolektywność celów i zainteresowań. Człowieka tworzą obszary i horyzonty partycyp- partycypacji uczestniczenia. W myśl zasady, że świat przekracza i wymyka się nieustannie wszelkim jego teoretycznym ujęciom, prymarnym sposobem ludzkiego bycia w świecie jest wspólnotowość, nieokreślony typ społeczeństwa. Ważna jest kwestia pod, uzyskiwania podmiotowości. Podmiot z podstawowej relacji poznawczej, fundującej jakikolwiek akt poznawczy o jakiejkolwiek wartości epistemicznej, nie stanowi pierwotnej relacji, w jakiej człowiek pozostaje do świata. Pierwotna jest relacja na dotkliwość nieuteoretyzowanego. Jest to swego rodzaju stan emocjonalny, który Żurkowska nazywa niepoz-, niepoznawczą odczuciowością, przepraszam. Stanem, gdy człowiek jeszcze nie wie, co może zrobić z przytłaczającym go realnym. I tę prekognitywną fazę epistemologia pomija albo lekceważy, a podmiotowość inicjowana jest w sytuacjach granicznych, kiedy realne stawia człowieka w sytuacjach bez wyjścia, gdy brakuje elementarnej wiedzy, jak z tego wybrnąć. Źródłem podmiotowości człowieka są sytuacje radykalne, stan podwyższonego ryzyka, stan braku elementarnej orientacji epistemicznej. A podmiotowość kończy się wraz z wejściem w jakieś gotowe ramy, czy to teoretyczne, polityczne, religijne, czy światopoglądowe. Wówczas człowiek znajduje się w stanie podległości, a podmiotowość się z nią zdecydowanie wyklucza. Bardzo Państwu dziękuję.